Złożyłem przed chwilą podpis pod projektem wysyłanym do marszałka Sejmu z wnioskiem o nowelizację konstytucji, która w pewnym punkcie jest oceniana jako blokująca możliwość poszerzenia procesu, z którym mamy od dłuższego czasu do czynienia, mianowicie upowszechniania się zasady bezpośredniego wybierania przez obywateli swoich reprezentantów, zarówno na poziomie samorządu, jak i parlamentu, a więc poprzez wprowadzanie jednomandatowych okręgów wyborczych. Likwiduje w ten sposób barierę. Mam nadzieję, że Sejm się do tego przychyli. Likwiduje barierę, co otwiera możliwość, nie decyduje o kierunku zmian w ordynacji wyborczej. Bo o tym, jakie te zmiany mają być, w jaką stronę mają pójść, chciałbym, aby po pierwsze wypowiedzieli się Polacy w referendum, a po drugie będzie musiał o tym rozstrzygać parlament. Natomiast jedno jest pewne, że to od głosów obywateli, właśnie oddanych w ramach referendum, będzie w moim przekonaniu zależało bardzo wiele, jeśli chodzi o postawy, poglądy i zachowania, przede wszystkim o głosowanie przedstawicieli partii politycznych. Okręgi jednomandatowe zostały wprowadzone już w samorządzie, praktycznie na poziomie gmin i miast, poza miastami, które funkcjonują na prawach powiatu, są i się sprawdzają. Wszędzie są, dają dobre efekty, jeśli chodzi o jakość zarządzanie, jakość ludzi, którzy kandydują i wygrywają w tych wyborach. Są także obowiązujące w Senacie. Bariera, o której mówiłem, działa powstrzymująco przed wprowadzeniem jednomandatowych okręgów wyborczych w Sejmie. Różne środowiska polityczne różnie się do tego odnosiły i odnoszą. Przyznam się, że mam nadzieję, iż wynik wyborów pierwszej tury, gdzie ponad 20% głosów padło na środowisko wysoko podnoszące sztandar jednomandatowych okręgów wyborczych, w moim przekonaniu ma szansę wpłynąć na stanowisko zajmowane przez inne partie polityczne również. Pragnę przypomnieć, że to konkretne środowiska wprowadziły rozwiązanie jednomandatowe na poziomie samorządów i Senatu. Miałem tą wielką satysfakcję, że mogłem ustawę odpowiednią podpisać już jako prezydent. I dzisiaj mam nadzieję, że opory ze strony środowiska Prawa i Sprawiedliwości przed jednomandatowymi okręgami wyborczymi zostaną rozwiane w trakcie debaty i w trakcie także przeprowadzania referendum.
Chcę powiedzieć ponadto, że to referendum dopiero otworzy drogę do dalszego działania na rzecz konkretnej propozycji zmian ustrojowych, jeśli chodzi o ordynację wyborczą. Dzisiaj to nie jest rozstrzygnięte, ale chodzi o to, aby mogli w tej sprawie zabrać głos i podjąć stosowne decyzje obywatele, a nie tylko przedstawiciele partii politycznych.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Widzę, że są pytania. Proszę, Polska Agencja Prasowa.
Polska Agencja Prasowa, Agnieszka Szymańska. Panie prezydencie, w takim razie kiedy ten kolejny krok, czyli wniosek do Senatu o referendum i jaka data tego referendum wchodziłaby w grę?
Z tego co wiem, kończą się już prace nad wnioskiem w sprawie referendum. Zostanie ono wysłane do Senatu zgodnie z konstytucją bardzo szybko. Myślę, że to może być nawet jutro. No, to nie był czas łatwy dla prac Państwowej Komisji Wyborczej, a ona też musi być skonsultowana w tej sprawie. Więc sądzę, że to w najbliższym czasie nastąpi wysłanie przeze mnie wniosku o przeprowadzenie referendum w trzech sprawach, jak Państwo zapewne pamiętacie, bo to nie są tylko i wyłącznie jednomandatowe okręgi wyborcze, to jest także pytanie o finansowanie, utrzymanie czy nieutrzymanie finansowania partii politycznej z budżetu państwa na dotychczasowych zasadach. No i pytanie dotyczące zasady rozstrzygania wątpliwości wynikających z niedoskonałości prawa na korzyść podatnika, a nie urzędnika. Te wszystkie trzy pytania znajdą się w referendum, o ile swoją akceptację wyrazi Senat. Jak Państwo pewnie wiecie, Senat ma 2 tygodnie na rozpatrzenie sprawy, a potem liczy się 90 dni. Nie może być referendum zarządzone później niż 90 dni od daty publikacji decyzji o referendum. Chodzi o to też, aby umożliwić Polakom głosowanie w referendum nie w okresie wakacyjnym, więc sądzę, że to realną datą będzie pewnie początek września.
Bardzo proszę, wydarzenia Polsat.
Dzień dobry, panie prezydencie. Joanna Duda, Polsat Wydarzenia. Ja chciałam zapytać o JOW-y i o to, czy pan prezydent osobiście sam rzeczywiście jest za tym, żeby te jednomandatowe okręgi wyborcze w Polsce funkcjonowały. Dlaczego dopiero teraz, po 5 latach, taki krok ze strony pana prezydenta? I drugie moje pytanie dotyczy finansowania partii i tego, dlaczego jest to połączenie w referendum finansowania partii z JOW-ami.
Proszę Państwa, no jest jakaś, tak powiem, jest mądrość etapu i jest kolejność działań.
W moje środowisko polityczne, a potem jako prezydent sam, działałem na rzecz wprowadzenia w stopniu maksymalnie możliwym zmian polegających na upowszechnianiu zasady jednomandatowych okręgów wyborczych, które są po prostu rozwiązaniem stwarzającym większą szansę obywatelom na dokonywanie swobodnego wyboru bez pośrednictwa list partyjnych. Dlatego najpierw trzeba było wprowadzić jednomandatowe okręgi wyborcze w samorządach i to też było parę etapów, bo najpierw były to gminy, a potem były miasta mniejsze, a dzisiaj są to już miasta duże, te, które poza tymi, które funkcjonują na prawach powiatu. To także w wyniku mojego podpisu prezydenckiego weszła w życie regulacja w ordynacji wyborczej, która pozwoliła na jednomandatowe okręgi w Senacie. Trzeba to wszystko sprawdzać. Ja jestem, byłem i będę zwolennikiem maksymalnie możliwego udziału obywateli w podejmowaniu decyzji o tym, kto ma ich reprezentować i niekoniecznie za pośrednictwem tylko i wyłącznie list partyjnych. W związku z czym mam dzisiaj satysfakcję, że likwiduję w moim przekonaniu ostatnią barierę na drodze do upowszechnienia zasady jednomandatowych okręgów wyborczych, ale chcę powiedzieć, że są różne rozwiązania w obszarze tego typu ordynacji, bo można szukać modelu na przykład brytyjskiego, można szukać modelu niemieckiego. Ja jestem na przykład głęboko przekonany co do walorów rozwiązania niemieckiego, które po prostu jest systemem mieszanym, dającym więc i dającym dobre rezultaty, jeśli chodzi o funkcjonowanie Bundestagu jako reprezentanta całego społeczeństwa niemieckiego, a jednocześnie instytucji, która tworzy prawo rozsądne, racjonalne z punktu widzenia bieżących potrzeb państwa. Także dopiero będzie dyskusja na ten temat i kolejność będzie taka według mnie. No, będzie referendum, obywatele się wypowiedzą. Potem sądzę, mam nadzieję, że partie będą w czasie właśnie referendum i podejścia do referendum wyrażały swoje opinie. Mam nadzieję, że na przykład Prawo i Sprawiedliwość zrewiduje swoją twardą, taką nieprzejednaną postawę wobec JOW-ów, a potem będzie debata i dyskusja w parlamencie. Parlament, ja mogę namawiać i będę namawiał do konkretnych rozwiązań, ale najpierw trzeba wysłuchać opinii obywateli wyrażonej w referendum. Czy chcą tej zmiany, czy nie. Jestem przekonany, że Polacy poprą propozycję zmiany w kierunku upowszechnienia jednomandatowych okręgów wyborczych.